W korytarzu do stołówki w Parlamencie Europejskim otwarto wystawę zdjęć. Wystawa ta zorganizowana przez europosłów Prawa i Sprawiedliwości to próba wywołania polsko-polskiej awantury. Dodajmy, próba nieudana. Politycy PiS otrzymali zgodę od administracji parlamentu na wywieszenie zdjęć dotyczących katastrofy, ale nie uzyskali zgody na umieszczenie pod tymi zdjęciami swoich bardzo kontrowersyjnych komentarzy. Te zdjęcia mówią same za siebie, powiedziano im. Więc reakcja posłów PiSu to było demonstracyjne zaklejenie komentarzy czerwonymi taśmami i krzyczenie o cenzurze. Na szczęście w Brukseli nikt nie uległ pisowskiej propagandzie. Wystawę z zasłoniętymi napisami obejrzało jedynie kilku Polaków. Zainteresowała ona też chyba wyłącznie polskie media. I podejrzewam, że właśnie do polskich mediów była skierowana. Bardzo złe wrażenie w tej międzynarodowej wspólnocie robi podważanie wiarygodności własnego kraju i nikt nie chciał brać udziału w tej wojnie kilku Polaków przeciw Polsce. Podważanie wiarygodności służb własnego państwa na korytarzu Parlamentu Europejskiego, obrzucanie emocjonalnymi zarzutami państwa sąsiedniego to nie są praktyki budzące szacunek i uznanie. Kilka osób skomentowało wydarzenie z lekko zażenowanym, miłym uśmiechem. Mówili, zawsze się tacy znajdą, ale to się samo uspokoi. Za to ogromnym zainteresowaniem cieszyły się inne spotkania zorganizowane tego samego dnia przez innych polskich posłów. Jedno to była wystawa zdjęć dokumentujących synagogi w Wielkopolsce, a drugie to była spektakularna prezentacja wielkanocnych tradycji na Kurpiach. Te wydarzenia odwiedziło mnóstwo ludzi i tu z pewnością odbiły się one szerszym i lepszym echem.